Piękna ziemia jest krakowska, tak to śpiewano w piosence, a właściwie krakowiaku. I rzeczywiście teren rozciągający się rozlegle dookoła miasta Krakowa jest bardzo zróżnicowany. Na południu bardziej pagórkowaty, na północ rozciągający się w nizinę, przecięty wstęgą Wisły. Teren ten zamieszkiwany przez ludność nazywaną dawniej Krakowianami, później Krakowiakami, był i nawet do dzisiaj jest bardzo malowniczy. Chaty krakowskie, bielone od zewnątrz i od wewnątrz dwa razy do roku przed wielkimi świętami, również były ozdabiane. Szczególnie we wschodniej części regionu krakowskiego zdobiono malunkami w kwiaty wszystkie części ścian i powałę, i piec. Tutaj szczególnie trzeba wymienić wieś Zalipie, w której ta tradycja przetrwała do dzisiejszego dnia i warto tam pojechać i jeszcze na własne oczy zobaczyć te przepiękne zdobienia.
Życie dawnych mieszkańców wsi krakowskich zarówno po prawej stronie Wisły, jak i po lewej było ciężkie. Żeby sobie dorobić jakiegoś grosza do budżetu rodzinnego, trudniono się różnymi umiejętnościami. Jednym z najlepiej rozwijających się na terenach nadwiślańskich rzemiosł było garncarstwo. Tej glinki tutaj garncarskiej w naturze bardzo dużo występowało, więc to była naturalna rzecz do tego, żeby powstawały ośrodki garncarskie. Warto wspomnieć o tym, że no najczęściej garncarzami byli mężczyźni, ale przed wynalezieniem koła garncarskiego trudniły się tym wyłącznie kobiety.
Tutaj trzynaście lat temu przeniosłam się z miasta do mojej stodoły i od trzynastu lat siedzę tutaj i lepię garnki. Nie są to tylko e, przedmioty dekoracyjne. I to jest dla mnie chyba najważniejsze, żeby, żeby to była ceramika użytkowa i bardzo mnie cieszy, jak ktoś po prostu ten przedmiot ma u siebie i używa i mi gdzieś tam przysyła zdjęcia, czy, czy, czy jest to w codzienności. Uczyłam się u mojego mistrza Jerzego Miki i bardzo mnie to interesuje, więc to wszystko gdzieś we mnie jest, ale łączę tą tradycję z nowoczesnością i nie są to tradycyjne wzory.
Nie, nie, nie jakieś takie właśnie szlaczki, czy to chociaż bardzo lubię, ale mam kolekcje inspirowane często uczuciami i też tym wokół mnie. I co jest najważniejsze, tak naprawdę w całym garncarstwie, aby trafić w środek i żeby mieć wszystko na środku, żeby było idealnie wycentrowane, idealnie e, na środeczku, żeby mogło się kręcić równo. I co robię? Wjeżdżam powolutku do środeczka, zmniejszając obroty. Zaczyna się to zawsze od tego samego, czyli od zrobienia dziury. Teraz jest to, co jest najciekawsze, czyli wyciąganie ścianek od środka i od zewnątrz, ciągnę glinę do góry. Dwie ręce zawsze w kontakcie. W mojej stodole nie tylko ja sama siedzę i toczę naczynia, ale również organizuję różne wydarzenia i głównie przede wszystkim warsztaty garncarskie dla wszystkich. Że można przyjechać, siąść ze mną przy kole, spróbować utoczyć jakieś naczynko, spróbować swoich sił, zobaczyć, czy to jest łatwe, czy trudne, zainspirować się. Robimy to bardzo chętnie, ludzie przyjeżdżają.
Kolejnym rzemiosłem, które było popularne na terenach Pradoliny Wisły, było tkactwo. Takim znanym bardzo ośrodkiem jeszcze w dziewiętnastym wieku był Chrzanów, ze względu na to, że wyrabiano tutaj słynne w całym Krakowie chrzanówki, czyli rodzaj sukmany. Te sukmany były przygotowane pod tak zwany obstalunek, czyli pod potrzeby zamawiających, ponieważ one też różniły się jak strój krakowski, każdy, każda wieś, każda miejscowość różniła się jakimś elementem.
Mój wianecku z barwinecku, chowałam cię w półskrzynecku.
Szalenie barwne stroje krakowskie. Nie zapominajmy, że mówimy tutaj o strojach, czyli o tych ubiorach noszonych od święta. Wabiły oczy i cieszyły od mniej więcej przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Szczególnie te ubierane na wyjątkowe okazje, określające poszczególne role w weselu, tak jakby chociaż korona, inaczej nazywana wieniec panny młodej, czy ta najbardziej znana, nazywana nawet krakuską, czerwona czapka, rogatywka z pawimi piórami, ubiór drużbów weselnych. Ale e, również często magierka, a na terenach zachodnich kapelusz wysoki, tak zwany celender. Z kolei dziewczęta i kobiety, bardzo zdobione, przepiękne, z dużą rozmaitością gorsety, katanki. Mamy tutaj spódnice z zapaskami i zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Do tego białe koszule z przepięknym, misternym, białym haftem, z czego również krakowskie słynęło.
W stowarzyszeniu zajmujemy się haftem krakowia- krakowskim. Haftujemy hafty krakowiaków wschodnich i krakowiaków zachodnich. Są to elementy stroju ludowego, odświętnego, chusty czepcowe, rańtuchy, bluzki, zapaski. W tej chwili jeszcze w niektórych miejscach są używane.
Samo przygotowanie takiego haftu jest bardzo żmudne i pracochłonne. To jest taki specjalny dziurkacz do y, robienia dziurek. Wkładam w środek i rozpycham. I wychodzi mi już taka dziurka rozepchana. I w tym momencie muszę wziąć igłę i zacząć tą dziurkę obrabiać. Dotąd, aż się uzyska taki efekt pełnej, równej dziurki, która ma taki obrzeżek jak nasze obwarzanki krakowskie. I to jest właśnie bardzo najbardziej charakterystyczny, najbardziej piękny element ze wzoru krakowskiego.
Oprócz tradycyjnych elementów strojów wykorzystujemy ten haft w nowoczesny sposób. Na bluzkach, na jakieś etui, torebki, biżuteria. We wszystkim można wykorzystać haft krakowski. No, wśród pamiątek w Krakowie są hafty kaszubskie, łowickie. Nie ma nic z haftów krakowskich. Dlatego my próbujemy propagować i popularyzujemy ten haft.
Wszystko zaczęło się od dziadka. Rzeźbienie zaczął dziadek. Był leśniczym, spacerował po lesie, podpatrywał przyrodę i zaczął rzeźbić ptaki. Jego narzędzia były bardziej prymitywne, trudniejsze niż w obecnym czasie, także musiał się trochę napracować, żeby te ptaszki zrobić. Myśmy postanowili właśnie z całą rodziną kontynuować te ptaszki po dziadku. Syn otworzył pracownię, poszedł w zabawki bardziej współczesne, takie jak pchanki między innymi, koniki na kółeczkach malowane, a my z żoną bardziej właśnie robimy takie tradycyjne zabawki tej formy, co zaczął dziadek robić.
Zrobione przez męża ptaszki maluję w ten sposób, że utrzymuję kolorystycznie gatunek danego ptaka. Maluję je farbami oczywiście ekologicznymi, specjalnymi do drewna, także mogą być parę lat na zewnątrz i nic się nie dzieje.
Ja myślę, że chcemy utrzymać tą tradycję wyrobów z drewna, tych zabawek, Żeby te pokolenia, które po prostu no, przechodzą jedno pokolenie na drugie, żeby widziały, jak te zabawki powstawały.
Chcemy po prostu przedłużyć tą tradycję, tradycję krakowskiej zabawki.
Tradycję.
Takim najbardziej polskim zwyczajem, niespotykanym nigdzie indziej na świecie, jest zwyczaj dzielenia się opłatkiem, tak nazywanym pięknie chlebem aniołów podczas Wigilii Świąt Bożego Narodzenia. I też z tegoż opłatka wykonywano różnego rodzaju ozdoby, szczególnie w regionie krakowskim, które nazywane były światami.
Poszedłem do żony do pracy, do muzeum. No i tam leżały takie światy, tylko że mocno zniszczone. No to od małżonki dostałem książkę pod tytułem Podłaźniki, gdzie były wzory światów z województwa krakowskiego. Najstarszy jest to świat Szczekaja. Po przeczytaniu <laughs> zrobiłem kopię taką, jak wyglądał. No i padło pytanie, czym ja to kleiłem. Na to stwierdziłem, że wystarczy czytać książki. W Chłopach, w którymś tomie jest stwierdzenie, Jagienka siedziała pod piecem i kleiła śliną światy. Wystarczyło przejechać po języku, przyłożyć, przycisnąć, moment przytrzymać i już się trzyma. Robiłem ozdoby choinkowe i ubierałem choinki. Największą, jaką ubrałem, tysiąc ozdób choinkowych, było ubranie pięcio i pół metrowej choinki w Parlamencie Europejskim w Brukseli. Sama przyjemność ubrania takiej choinki to jest sztuka i trochę. Dla mnie satysfakcją było to, że po prostu były również wystawiane szopki z Muzeum Historycznego w Krakowie. No niestety tutaj pobiłem ich <laughs> bezbłędnie, bo pod moją choinką stało czternaście kamer, a pod szopkami stała jedna.
Podstawową rzeczą, jaką tutaj występowały te muzyki tak zwane, bo się szło na muzykę, to była basetla i skrzypki. W latach pięćdziesiątych zaginęły z terenu Krakowiaków Wschodnich. Dlatego ja postanowiłem, że zrobię i basy z naszych terenów, i basetle. Nie było tego, dlatego chciałem to odnowić i to wprowadzam w życie pomału, dubiąc te instrumenty. Wiadomo, wszystko ręcznie zrobić to jest czasochłonne, dlatego używam troszkę narzędzi współczesnych, ale mimo to nożyk jest niezawodny, jeszcze nożykiem trzeba dokroić to, co maszyna nie da rady zrobić.
Taki instrument, każdy jest inny. Nie robię tego z formy, to jest wszystko gięte, każdy jest gięty indywidualnie, nie ma dwóch takich samych. Oni tak samo robili, nie mieli form, nie mieli nic, wszystko było, ja bym powiedział, robione indywidualnie i nie było żadnych rysunków, nie było nic. Oni popatrzyli na instrument i każdy chciał zrobić taki podobny, a że wychodziło jak wychodziło, dlatego czy liry, czy basetle, czy basy, kształtem przypominają jeden drugi, ale w rzeczywistości każdy jest inny. Nie ma dwóch takich samych. I ja tak samo robię.
Muzyka! A teraz dla mojej chrzestnej matki razówkę mi grać. Ja płacę. Sześć, sześć, dwadzieścia cztery, sześć, sześć, dwadzieścia cztery, kochajcie, śpiewamy, bo ja chłopak syry.
Tańce, krakowiaki, e, muzyka, pieśni, to wszystko to, co dawnym krakowiakom e, sprawiało radość, ale nie zapominajmy, że jest to również nasze niematerialne dziedzictwo kulturowe, które przede wszystkim powinniśmy poznawać, przystosowywać do naszego współczesnego życia i korzystać z niego. A żeby móc to robić, warto sięgać do źródeł, czyli zaglądać również do muzeów, skansenów, gdzie materialne świadectwa tego naszego dziedzictwa się zachowały. W tej oryginalnej, jeszcze nie przetworzonej, poddanej innym wpływom formie. Cieszy to, że są różnego rodzaju zespoły regionalne, które uczą młodych e, tych dawnych tradycji, pieśni, odtwarzając też i dawne obrzędy. Cieszy też, że pojawiła się moda na rękodzieło, na wykonywanie różnych rzeczy według dawnych wzorów własnymi rękami. I o to powinniśmy faktycznie dbać.